W komputerach coraz częściej brakuje napędu C D lub D V D. Nośniki te zastępujemy dyskami zewnętrznymi, kartami pamięci lub po prostu chmurą. Co jednak, jeśli chcielibyśmy zainstalować system Windows na takim właśnie urządzeniu? Dziś dowiecie się, jak stworzyć bootowalny pendrive. Poręczne urządzenie nie tylko uratuje posiadaczy netbooków bez optycznego napędu. Przenośną pamięć cechuje również większa prędkość odczytu danych. Zacznijmy od Windowsów X P, Vista, siedem oraz osiem. Nasz pendrive powinien mieć minimum cztery gigabajty wolnej przestrzeni. Należy go sformatować i umieścić w komputerze. Następnie przechodzimy do menu Start, wybieramy Uruchom i wpisujemy komendę C M D. W czarnym oknie, które się pojawi, wpisujemy diskpart. Jeśli aplikacja uruchomiła się, w wierszu poleceń wpisujemy list disk. Komenda pozwoli sprawdzić, czy pendrive został rozpoznany. Kolejne polecenie, jakie należy wpisać, to select disk jeden. W zależności od tego, jaka cyfra pojawi się obok naszego pendrive'a, komenda może wyglądać inaczej. Jeśli mamy pewność, że wybrany dysk to nasza pamięć podłączona przez U S B, wprowadzamy komendę clean. Po wyczyszczeniu należy utworzyć partycję, wpisując w wierszu poleceń frazę create partition primary. Jeśli wszystko jest OK, wpisujemy kolejną komendę active. Gdy program diskpart oznaczy partycję jako aktywną, będziemy musieli ją sformatować. Wykorzystamy do tego komendę format fs równa się fat trzydzieści dwa quick. Po wyczyszczeniu pendrive'a musimy przypisać partycji odpowiednią literę. Komputer zrobi to automatycznie po wprowadzeniu komendy assign. W tym miejscu możemy zamknąć wiersz poleceń. Pora umieścić w napędzie płytę z Windowsem, a następnie skopiować jej zawartość do pamięci naszego pendrive'a. Później wystarczy podłączyć go do komputera, na którym ma zostać zainstalowany system, a następnie włączyć opcję bootowania. Robimy to z poziomu BIOSa, wybierając odpowiedni nośnik w zakładce First Boot Device. Po ponownym uruchomieniu komputera instalator Windowsa włączy się automatycznie. Jeśli nie czujecie się pewnie z wierszem poleceń, polecam również sprawdzić programy Ultra I S O lub Win to Flash, które krok po kroku przeprowadzą Was przez proces tworzenia bootowalnego pendrive'a. W przypadku Windowsa dziesięć będziemy potrzebowali przede wszystkim większej pojemności pendrive'a. Musi to być co najmniej sześć gigabajtów. Chcąc utworzyć bootowalny pendrive z najnowszym systemem od firmy Microsoft, warto skorzystać z narzędzia Media Creation Tool. Program krok po kroku przeprowadzi nas przez poszczególne etapy konfiguracji naszego bootowalnego pendrive'a. Pozwoli on również stworzyć obraz I S O, który później możemy nagrać na dysk D V D.